Witam. Dzisiaj bym chciał omówić taką czekoladę Ritter Sport. Jest to czekolada bardziej niż baton, tak mi się wydaje. Taka mniejsza, ale nigdy nie jadłem tej firmy. Czekolady alpejska, mleczna czekolada Alpenmilch. Prawdopodobnie jest to baton niemiecki, ponieważ dużo tutaj jest wzmianek niemieckich. Zresztą na internecie, jak sprawdziłem sobie tak na chwilę, to też głównie niemieckie wyskakują informacje. Natomiast tutaj akurat nie piszę po niemiecku i przez chwilę miałem taki dylemat, czy to jest niemieckie, czy nie. Na 99,9% jest to niemiecka czekolada, ale nigdy nie można być niczego być na pewno w 100%, dlatego nie mówię, że na 100%. No i teraz czas, żebym ją skosztował, ponieważ nigdy nie jadłem czekolady z tej firmy, zwłaszcza takiej jeszcze wersji jakiejś mini. I czy będzie dobra? Myślę, że mniej więcej wiem, jakiego smaku się spodziewać po tej czekoladzie. No, ale trzeba sprawdzić. Bardzo łatwo się otworzyły baton. Jest w takich kostkach. Ta czekolada bardzo łatwo się otworzyła. Czkawkę mam. Jest w takich kostkach. Nie wiem, czy te kostki się połamały, czy one takie są, chyba się połamały w trakcie transportu, egzystowania i w ogóle. Pachnie tak po prostu jak mleczna czekolada. Ale nie tak jakoś super mocno bardzo, ale też nie tak bardzo słabo, tak troszkę poniżej średniego zapachu. Taki dziwny trochę zapach, no ale zobaczymy, jaki smak będzie. Twarda. No, czekolada jest bardzo twarda. Rozpływa się w ustach. Teraz się rozpływa trochę. Taka średnia, średnia. Czekolady z innych firm, z Alpengold mleczne na przykład bardziej mi smakują. Ten smak mleczny tam jest bardziej wyrazisty. Tutaj znaczy ogólnie czuć, że jest to czekolada, która ma na celu dostarczyć walor prostych smakowych typu czekolada i mleko.
Ale jest to bardzo mały, mało intensywny smak. Trochę tego bardziej czuć czekoladę niż mleko. Tego mleka prawie w ogóle tutaj się nie wyczuwa. No jest bardzo twarda ta czekolada. Bardzo twarda jest, tak choćby w pierwszej fazie bardziej można poczuć, że się ma orzecha w buzi niż czekoladę. Jednak gdzieś tam po chwili te pierwsze warstwy się rozpuszczają w ustach. Natomiast taka twardość ciągle towarzyszy, cały czas gdzieś tam jest. Tak dla mnie oczywiście jest dobre i w ogóle, ale nie można tutaj powiedzieć, żeby to był jakiś mega wyjątkowy smak, który spowoduje, że jutro pójdę jeszcze raz kupić tą czekoladę.